Siemaneczko, z tej strony Mafia Mścisz, bo zmieniłem nazwę, Mafia Mścisz, a to jest kolejny, może nie kolejny, ale dzisiaj będzie któryś tam, zobaczę, to będzie Q and A, trzeci Q and A, bo tamtego Q and A usunąłem, bo mi się coś się stało z tym filmikiem i po prostu go usunąłem, no. Dzisiaj będzie Q and A. Pytania mam i dobicie do czterdziestu, do czterdziestu subskrypcji, bo teraz po, chyba po miesięcznej przerwie nie nagrywałem nic, ale jutro, jutro może się pojawi,
Take a bullet with some grip and take the smoke on this jet.
jutro się może pojawi vlog, ale nie obiecuję wam tego. I przejdźmy może do pierwszego pytania. Gracek, pogramy razem w C S. No, Z, Z, OK. Gracek, pogramy razem w C S. No, może, może pogramy, nie wiem. Dobra, przejdźmy do drugiego, do drugiego pytania. Super, leci łap, łapka w górę. Dzięki. A nie czytam. Kajku, super, leci łapka w górę. Dzięki. I zostawcie subskrypcję na moim kanale, łapki w górę i dać zna-, dajcie w komenta-, piszcie w komentarzach, ym, przysyłajcie mi fanarty, y, mój adres z, z, znajdziecie w opisie. I przysyłajcie mi proszę fanarty, proszę, przy, przysyłajcie mi fanarty. No i przejdźmy do trzeciego pytania. Julia Extra, kiedy jakiś challenge? Może będę niedługo robił e, nie, jakiegoś, nie wiem, jakiegoś challenge'a będę robił, ale nie wiem. Dobra, teraz od mojego kuzyna Nexus T V. Zagrasz kiedyś ze mną w Minecraft, jak coś to i razem zagramy w C S A. Nie no, żartuję. Ym, w Minecrafta no znowu nie, nie będę grał w Minecrafta, bo mi zamula komputer, a jak nie, to w The Farminga. Dobra. Teraz przejdźmy do kolejnego pytania. Czekajcie, bo do mnie dzwonią. Halo. No nagrywam. Nie przeszkadzaj. Kolega dzwonił. Dobra. Dobra. Zimmer Speed. Gracjan mści znowu przez U otwarte. Aha, nie wiem, co Napisałem, dobra. To, e, to pytanie, e, tak jakby, czekajcie, bo coś mi ucho swędzi. A, a bo tutaj dzisiaj uderzyłem w drzwi i... O, dobra. Wiktoria Karpiszyn. Było bardzo suki, suki. Leci łapka w górę. Dzięki. Da, dawajcie dalej łapki w górę. Big Box. Beatbox. Mm. Co? Dobra, nie będę jego czytał, bo... Yy, Beatbox. Zagra na, nagramy kiedyś razem odcinek? No możemy jakiś odcinek sobie nagrać, tylko dać, yy, ja wam podaję mój numer telefonu, sobie możecie dzwonić. To też będziecie mieli w opisie mój numer telefonu. Nie będę wam podawał. Piotr, Piotr Tomaszewski i... Nie wiem, o co mu chodziło. Powiadomienie jakieś. To Seweryn, masz poz pozdrowienia. Wujek też masz pozdrowienia i ciocia. E, dobra. Emilka Emi Kuczyńska. Emilka Kuczyńska. Subcio, dupcio, pup, kupcio. Dobra, też cię pozdrawiam. Emilka. Eee, dobra, przejdźmy do kolejnego pytania. Dobra, już. Już, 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 już. O, tutaj mamy takie kombo pytań. Takie malutkie kombo, ale dobra. Cieszę się z twojego sukcesu. No dobra, dzięki. Beatbox. Dobra, teraz Zimmer Speed. Mogę z tobą coś nagrać? Jak chcesz, to ym, tam napisz w na, pod tym filmem, napisz y, pod, pod tym filmem Q and A, napisz y, mi, gdzie mieszkasz, tylko gdzie mieszkasz i tam będziesz miał y, mój numer w opisie, to pod tym filmem, pod tym o, filmem wejdź sobie i zobacz tam w opisie mój numer, dzwoń i mów, jak masz rower, kartę rowerową masz, no to przyjeżdżaj i będziemy nagrywać. Nie, dobra, teraz następne pytanie. Zimmer Speed. Dodałem cię na Skype'ie. Nie. A, to ja go dodałem. Dobra. To pomyłka. Dobra. Eee, Gra miś... Czekajcie, nie to, bo ja swoje przeczytałem. A, to Zimmer Speed, ja do ciebie numer napisałem, ale jeszcze raz ym, w opisie wpiszę i ten. Dobra. Czekajcie. Przechodzimy do dalszych pytań. Tylko muszę yy, Takie lepsze pytanie, bo tu ja pisałem też. Dobra. I teraz ale sobie dodam y, muzykę jakąś fajną. I może niedługo, jutro, y, chyba na tysiąc procent będzie będzie ten y, vlog. Dobra. Y, Wojtek N. Skąd jesteś? Ja z Płuczek Dolnych. Po, to ja cię, Wojtek, pozdrawiam. Mm. Ja nie mogę. Fu. E, teraz Wiktoria Kalpisen, ile masz lat? Teraz mam dwanaście, bo w styczniu miałem dwudziestego piątego urodziny. To ja cię, Wiktoria, pozdrawiam. E, teraz Wiktoria Kalpiszyn. Cześć kolego, witam na, na i ty, na YouTubie. No, też witam. Dobra, teraz idziemy do następnego pytania. Kiedy jakiś film? Niedługo. Poczekajcie, nazwy nie przeczytałem. A Aneta X D. Te oceny to sam syp. Nie wiem, dobra. Życzę bozy matmy to laba. Dobra, wali się. Pozdrawiam cię, Aneta. Mm. Nexus T V. Dzięki grzecznie za życzenia. No to wtedy miał urodziny. Sebo, jeszcze raz się pozdrawiam. Zimmer Speed. No nie, kurwa, wiosna. Przepraszam, przepraszam. No nie, ku... Pip! Wiosna. Sorry, sorry. Tego nie było, tego nie było. Przepraszam za przekleństwo, nie przekląć, ale dobra. Dobra, Wiktoria Karpiszyn. Będziesz nagrał vlogmasy? No chyba tak. Ale wam powiem, że ten kanał coś mi nie wypalił. Ja te chyba filmiki usunę i będę od nowa nagrywał, ale te subskrypcje subujcie mnie, proszę. Jak będzie czterdzieści, wy, wyjdzie trzydzieści albo czterdzieści subskrypcji, to będzie odcinek, będzie. Na wszystko się zgodzę. Dobra. E, teraz następne pytanie. Zaje pip bisty z ciebie youtuber. No wiem. Dzięki. Mm, teraz tu.
Dobra, następne pytanie i zaraz będziemy kończyć. Dobra, Wiktoria Karpiszyn. Gracjan naprawdę, mój przez U otwarte. No, przy, przez y, U zamknięte. No co? Mój. No, przez U zamknięte. Dobra. I jeszcze tak cztery pytanka. Patrzcie. O, jestem uciekł. O. Mój kanał. Czekajcie, podejdę bliżej. O. Patrzcie. Jolo. Patrzcie. My nigga. My nigga. Ja. Dobra. To przechodzimy do pytań. Dalszych pytań. Poczekajcie, ja sobie tu ustawię kamerkę. W sumie nagrywam z tablet, z tego, z tableta. Kamerkę, ale kamerkę mam, patrzcie. Ja włączyłem przez przypadek filmik. Dobra, czytam wszystkie kom dobra, komentarze. Wiktoria Karpiszyn, było bar... A nie, to było. Nie, to, to już było, to już było. Dobra. Jeszcze pod... Zobaczymy. Jeszcze z pięć pytanek. Z cztery, pięć pytanek. Dobra, Krzysiek Kaczmarek. A co nie masz kamer... Co nie masz kamerki? Mam kamerkę, ale muszę mieć specjalny program, żeby zmontować, a mi się nie chce montować, to sobie tego będę nagrywał. Ta kamerka to się nazywa Manta M trzysta trzydzieści trzy Full H D czy H D, ale ja ją nie nagrywam. Yy, sobie może kupię GoPro, wtedy sobie ściągnę ten, ten, yy, tą, ten program do montowania i będzie spoko. Dobra. Nexus T V, dawać Urbexa. No to ci, Seweryn, powiem, że będzie Urbex, będzie, będzie. Tutaj jak się idzie, w... tutaj nie powiem wam gdzie, ale Urbex będzie. Na moim kanale będzie. Dobra. Jeszcze trzy pytanka. Ostatnie trzy pytania i kończymy ten filmik, bo już to jest dwanaście minut. No i taki filmik, taki filmik ten. I właśnie, dobiliście dwadzieścia sześć subskrypcji. Proszę was, dobijcie trzydzieści subskrypcji. Będę bardzo szczęśliwy. Wtedy będę nagrywał vlogów gło-, tego, głowa mała. Dobra. Beatbox. Kozak, naprawdę super oświetlenie. <laughs> No wiem, bo w samochodzie nagrywałem, to była noc. Ja sobie taką nagrywałem, bo mi się nudziło. Beatbox. Kto ty jesteś?
Ja? Gracjan. Nie no, ja youtuber. Taki trochę. Bo w szkole się niby... Niby ciech... Kurde, nie wiem. Bo Dominik Berliński ciągle Gracjan, ponagry- nagrywamy ze mną, jak ja, yy, jak ja mówię tego Dominik, ja dzisiaj będę nagrywał, ej, to nagra nagrywamy razem, nagrywamy. To jest, nie założę kanału i sobie niech sam będzie nagrywał. Ja nie, ja nie będę nagrywał, kurde, z nim. Nie chce mi się. Dobra. Ostatnie dwa pytanka i kończymy ten filmik. Dobra. Już się ładuj. Znowu dzwonią. Halo. No, no nagrywam Q and A. No. Dobra, cicho bądź. Nara. Dobra. Kiedy będzie jakiś vlog? Niedługo. Niedługo Wiktoria. Eee, jutro podejrzewam. I przejdźmy i do ostatniego pytania. Naprawdę combo. Dobra. Ładuj się. Jak zwykle musiał się telefon zaciąć. Ja nie mogę. Dobra, to sobie z wami chwilę porozmawiam. I naprawdę, wyślijcie mi fanarty, bo będę chciał sobie pootwierać. No stąd będzie lepsza perspektywa. Czekajcie. O, wygodnie. Dobra. Yy, Mafia Gracja. To... Mm, Mafia, o, kiedy będziesz miał GoPro? Nie wiem, to się okaże. Dowiesz so, się o swoim czasie. Paweł. Dobra. E, Adrian Ranecki. Pu- Pudzian wygrał. Aha, dobra. A wtedy, bo Pudzian walczył z Popkiem. Teraz będzie niedługo, nie wiem czy będzie, ale będzie jeszcze jedna walka z Popkiem. Popek i Pudzian, ale chyba y, Popek, ja już nie, nie lubię Popka. Dobra. Y, Adrian Ranecki. Da... Kiedy będziesz nagrywał Farming Simulator piętnaście? Farming y, piętnaście. No Adrian, ci powiem, że nagrywałem, ale tego nie wrzuciłem, bo po prostu nie mogłem wrzucić, bo się coś tam stało. Dobra, Adrian Ranecki. Jutro nagrywasz ze mną. Adrian, jak...
Ech, nie no, żartuję, to pytanie to jest moje. Ech, Adrian Ranecki, fajny filmik, wiem. Dobra, Nexus T V, kiedy vlog? Seweryn jutro będzie vlog, jutro. Na, na sto procent, bo jestem podziębiony trochę. W piątek mi nie było w szkole. Dobra, i ostatnie pytanie. Nexus T V. Usunąłeś komentarze? Nie, nie usunąłem. Dobra. I ostatnie pytanie. Nie, ktoś... Nie mogę się... Nie mogę przeczytać, ale masz dziewczynę? Mam dziewczynę. Hmm, Dobra. To myślę, żeby było na tyle. Ja wam dziękuję za te suby. I czekajcie. O! Ja wam dziękuję za te wszystkie subskrypcje. Subskrybujcie dalej. Czekaj. Czekajcie. No. I sub-, sub-, subskrybujcie dalej. Ja myślę, że dobijecie do trzydziestu subskrypcji, do czterdziestu, ale proszę was, dobijcie do czterdziestu. Będzie, przys-, przyślijcie mi fanarty. Przyślijcie, proszę was. Przyślijcie mi fanarty. No. I jutro powinien się pojawić vlog. Chyba jutro będą dwa. No. No to ja się z wami żegnam. Blaka, blaka, blaka. Blaka. Dobra. To ja się z wami żegnam. Subujcie. Nara. Dobra, dobra. To subujcie mój kanał, łapkujcie i zobaczymy się jutro.